Czyli zagram z Toryk, Eryxiano i Szymonem. To dawaj w sumie do żółtych.
Lecę na środek. Do żółtych?
Do żółtych, do żółtych. Albo w sumie wy pójdźcie do żółtych, a ja pójdę w sumie do czerwonych. Czemu nie? Albo na dół, zobaczymy.
Potem trzeba się budować do środka. A potem się coś zrobić. Dobra.
Dobra. Ja bym się zabił jeszcze. <laughs> Gdyby nie twój klacz. Naprawdę.
Dobra.
Ja się przejdę do czerwonych, bo czerwoni bazę robią? Czemu nie? W sensie zabudowałem wełnę dookoła, nie? Zobaczymy, może tutaj hard nie będą, to dam radę zniszczyć. A. To trochę średnio, że ma tyle wełny. A ja poszedłem do innego teamu.
Ej, chłopowi pokazałem Goodbridge'a mojego, nie? Nie zaprosił mnie do tego.
No wiesz, to tak działa, nie?
Oho.
Nic dziwnego.
Proszę, kurde, nie mam kilofa.
A ci nie są tryhardami, tylko problem jest taki, że nie potrafię grać. <laughs> Dobra, to generalnie ja będę niszczył czerwonych, czemu nie?
Aha.
W sensie atakowałem czerwonych i tam nie jest źle.
Może też za czerwony po prostu.
Tam czerwonych w sumie mogę już rozwalić beda.
Kurde, oni do... Żółci idą od jak dojść.
Ja czerwonym już rozwaliłem w sumie beda. Jednego prawie rozwaliłem. I już wróciłem do bazy, więc jest okej. Luz.
Ale chłop lata, kurde. Naszego teamu chłop lata. Mówić normalnie.
Dla Ema? Czyżby report?
No chyba tak.
<laughs> Ale nie, w sumie jak z naszego teamu to może.
Dobra, niszczę. Proszę. O kurde.
Jakby nie wiem.
Proszę.
Mamy zasadę taką, że jeśli z naszego teamu jest cheater, to zostawiamy go, jeśli z przeciwnego, to trzeba go zgłosić.
Nie, nie skończyłem.
Znaczy co? Ja nic nie wiem na ten temat. A w ogóle już rozwaliłem tam beda, nie? To teraz pójdę do was zaraz, jak im zniszczę, bo w sumie jeden tutaj wyszedł, albo nie, nie wyszedł do knoka.
Tam to trzeba chyba wziąć TNT, bo mamy będzie łatwiej.
Dobra, to może będę miał TNT. Dobra, zabiłem dwóch czerwonych, więc może będę miał jakieś złoto od nich czy coś.
7 złota jest w tym. 7 złota jest w bazie, nie?
Okej, ale już mam w sensie na całe TNT, już TNT kupiłem, więc tam nie ma problemu żadnego.
Leży. Do żółtych się wbijamy. Będę musiał już kończyć.
Ja już się wbiję. Dobra. Ja już lecę do was.
Kurde. Aj, Jezu, co jest? Coś tu tak kleczowe, bo mam źle ustawione. Dobra, widzę, że lecisz już.
Dobra, zaraz będę. O. Dwóch żółtych sobie poszło.
O to easy, easy wygrana.
Tak trochę fajnie, bo TNT postawiłem jak nie wiem kto, ale no nie jest źle chyba.
Kolejna. Dobra, do nas idą, do nas idą.
Wybuch styrce, ktoś nam podpalił styrtę.
Co podpalił?
Nie wiem. Wybuch styrce, ktoś nam podpalił styrtę.
Dobra, jeden spadł.
Ja im beda już rozkopałem, beda nie mają. Trochę lag jest, prawy.
I GG, dobra, mam jeden finał.
Ale lag jest dziwny był. A dobra.
Kurde, mamy po bedzie. To wygląda.
Dobra, to nie jest źle tam. Tak jakby nie mają beda w sumie, jest dwóch.
No GG, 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 wygraliśmy, wygraliśmy, wygraliśmy.
To GG.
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 Yeah, she's got some nice long hair and you know that she's a bad chick. All the boys stare, can't help it, it's a habit. Clothes that she wears, short skirt and a jacket. I just wanna get her all alone on a mattress. I just wanna have it, I just gotta have it. Rumors all around say her body's fantastic. All natural, not a piece of her is plastic. Head to her toes, yeah, they say.